Ideą leżącą u podstaw Kongresu sześćdziesiąt Milionów jest integracja polskich środowisk biznesowych w kraju oraz poza jego granicami. Nazwa kongresu sześćdziesiąt milionów to liczba naszych rodaków żyjących na całym świecie. Niemal czterdzieści milionów w kraju, ponad dwadzieścia poza jego granicami. Intencją, która przyświeca nam jako organizatorom kongresu, jest zdefiniowanie aktualnego statusu i charakteru współpracy pomiędzy polskimi ośrodkami biznesowymi, naukowymi i kulturalnymi w kraju i za granicą oraz określenie wagi tej współpracy wraz z płynącymi z niej korzyściami. Podstawowym celem debaty podczas spotkania jest zidentyfikowanie tych płaszczyzn kooperacji, na których warto rozwijać i umacniać dotychczasowe relacje, a także poszukiwanie nowych, istotnych z ekonomicznego i wizerunkowego punktu widzenia obszarów wspólnego działania.
Polonia jest dzisiaj pewniejsza siebie, ze względu na to, że są to już ugruntowane biznesy, ze względu też na fakt, że jest bardziej zintegrowana, więc współpracuje ze sobą. Również tutaj w Polsce biznes dojrzał i te relacje, które można kształtować, są już na tyle dojrzałe, rozwinięte, że w tym momencie ta synergia może realnie powstać. Dodatkowo mamy już firmy o zasięgu międzynarodowym tutaj z Polski, którymi możemy się chwalić, które są widoczne poza granicami kraju.
Kongres sześćdziesiąt Milionów rozwija się w bardzo ciekawy projekt. Powiem szczerze, chyba pierwszy od dziesięciu do dwudziestu lat, które mu się udaje zintegrować Polonię z kilku kontynentów, nie tylko z Europy, i jest szansa, że będzie się rozwijał znakomicie w przyszłości.
Taka inicjatywa była potrzebna, że potrzebny był kongres, który jednoczy Polaków poza granicami kraju, że jest taki głód takiego połączenia i odkrywania e, swoich a, korzeni i ludzi, postaci, którzy żyją w innych krajach.
Polonia na świecie ma z zasobów finansowych miliardy dolarów, które nie są niewykorzystane, które mogłyby w jakimś tam stopniu pomóc Polsce i Polakom mieszkającym tutaj, a przy okazji ci Polacy mieszkający tutaj mogli pomóc nam tam na miejscu, no, bo choćby przykład Chicago, nie? W którym mieszka prawie półtora miliona Polaków. My nie mamy ani jednego reprezentanta polskiego, ani w zarządzie Illinois. Już nie wspomnę, że tych Polaków prawie jest pięć milionów w całych Stanach Zjednoczonych, my nie mamy tego senatora ani kongresmena, tak? Także właściwie rzecz biorąc, ta Polonia się nie liczy i trzeba to, ten, ten, ten zasób ludzki jakoś zagospodarować.
Polacy, którzy mieszkamy za granicą, tak samo kochamy ojczyznę jak Polacy w tym kraju. I chcemy pracować e, z ojczyzną dla, dla dobrej Polski. I dlatego ja wracam teraz chyba siedem razy w roku do Polski, żeby stworzyć lepsze relacje między Izby Gmin Wielkiej Brytanii i Sejm tutaj w Warszawie.
To jest ważne dla wszystkich Polaków i dla tych mieszkających w Polsce, i dla tych mieszkających za granicą, bo jest nas dużo. Jesteśmy czwartą największą diasporą na świecie. Dla nas, dla Polaków tutaj, bo chcemy się rozwijać i to jest absolutnie naturalne, że powinniśmy wykorzystywać te koneksje, mówiąc kolokwialnie, ale, ale tych Polaków, których mamy za granicą, do tego, żeby ta współpraca gospodarcza była znacznie bardziej intensywna, aniżeli ona jest do tej pory. I to jest ważne również dla Polaków, którzy mieszkają za granicą. Oni przyjeżdżają do nas czasami, głównie żeby spotkać się z rodziną, powspominać, ale nam zależałoby na, na tym, żeby Polacy tam mieszkający postawili swoją drugą nogę biznesową tutaj w Polsce, żeby zakładali firmy, żeby tu prowadzili działalność gospodarczą i wtedy będą przyjeżdżali nie tylko dla przyjemności, nie tylko dla odwiedzenia rodziny, ale również po to, żeby zrobić tu biznes.
Dzięki temu, że ten kongres, ta formuła tego kongresu jest taka, że wychodzimy do ludzi, a nie ludzie przychodzą do nas, w pewnym sensie mówiąc to jest z perspektywy polskiej, a jak gdyby dzięki temu jesteśmy w stanie z tym przekazem do nich dotrzeć i w pełni wyeksploatować jak gdyby potencjał tych sześćdziesięciu milionów.
Są to osoby, które widuję w różnych miejscach i to cieszy mnie jakby najbardziej, że idea łączenia tych naszych sześćdziesięciu milionów po całym świecie, idea tworzenia platformy Kongresu sześćdziesiąt milionów była taka, żeby się spotykać w różnych miejscach. Ale od początku mówiliśmy o tym, że chcemy, żeby to było miejsce spotkań wszystkich, którzy interesują się daną tematyką czy danym regionem, żeby przyjeżdżali, żeby to nie były mosty Warszawa-Nowy Jork czy Rzeszów-Buffalo, ale żeby to było globalne. I faktycznie są osoby z Wielkiej Brytanii, które widziałem w Buffalo, są osoby z Berlina, które były w Miami, są też tutaj, więc y, nawiązujemy takie relacje i y, kongres właściwie zaczął żyć już całym rokiem, bo praktycznie co miesiąc edycja, ale te relacje jeden do jeden czy grupowe utrzymują się, widzimy to cały czas.
W roku dwa tysiące osiemnastym odbyły się trzy edycje Kongresu sześćdziesiąt Milionów. W dwa tysiące dziewiętnastym roku miało miejsce kolejnych sześć odsłon tego wydarzenia w sześciu różnych miastach, w czterech państwach i na dwóch kontynentach, dzięki którym idea biznesowej Polonii dotrze do jeszcze szerszego grona odbiorców.
I'm extremely proud to be here and so proud to be a part of the sixty Million Congress. What they are doing to remind everybody that we are sixty million strong, that we're many million here in Poland, but we're also many million in America and many million throughout the world, that we must stick together and we must all be very proud of our Polish heritage, our Polish history, our Polish courage, and also our incredible Polish future.
Wierzymy, że Kongres sześćdziesiąt Milionów stanie się płaszczyzną międzynarodowej i międzypokoleniowej komunikacji w nowoczesnym wymiarze, przyczyniając się tym samym do integracji rozproszonej po świecie polskiej społeczności. W dwa tysiące dwudziestym roku kongres odwiedzi Miami, Mediolan, Berlin, Chicago, Toronto, Rzeszów, Nowy Jork i Londyn.